Siemanko, tak jak wam obiecywałem, wracamy już z bardzo ekscytującym odcinkiem, mam nadzieję. A co będzie w tym odcinku? W tym odcinku będzie to, na co już byłem podekscytowany jakiś czas temu i o czym był już odcinek. Mianowicie o YouTube Space. Ja dla tych, którzy pamiętają, którzy są z nami, poprzednio nie udało nam się. Miałem pojechać na pewnego rodzaju warsztaty do YouTube Space na temat prowadzenia kanału na YouTube. Po czym spóźniłem się odrobinę, ponieważ pracę kończę o 5, a drzwi do YouTube Space były zamykane od 5:15. Nie działała winda do YouTube'a w tym budynku i zwyczajnie się nie udało. A co powoduje, że teraz mamy szansę na wejście do YouTube? Mianowicie to, że mamy już ponad 5000 subskrybentów, którym dziękuję bardzo za to. I wypełniłem aplikację, aby stać się po prostu członkiem YouTube Space i moja aplikacja została zatwierdzona. Więc dzisiaj po raz pierwszy uderzamy do YouTube Space. Mam nadzieję, że będzie interesująco, ponieważ YouTube Space, z tego co pisze na internecie, wydaje się mega, mega cool. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to już dzisiaj pobawimy się niektórymi rzeczami, które dostępne są właśnie w YouTube Space. I co? No i ruszamy, a zanim jeszcze ruszę, to pokażę wam moją nową brykę, którą jeżdżę na przemian razem z citybike'ami. Kupiłem sobie hulajnogę. Dosyć fajny sposób komunikacji po mieście. Nie co prawda tak szybki jak rower, ale zawsze coś nowego, coś innego do przemieszczania się. Okej, smykamy do YouTube. Dojechaliśmy po Chelsea Market i co? Lecimy do YouTube'a. Okej, tym razem nas nie wyrzucili. Jesteśmy na szóstym piętrze w Google Space. Jako że nie mam zielonego pojęcia, co i jak i z czym się je, poza tym, że poglądałem trochę wideo treningowych, to co? W YouTube Space macie do dyspozycji wszystko. Możecie rentować sobie studia, profesjonalne studia, które są tak wyciszone, że aż uszy bolą. Możecie rentować sobie sprzęt. Możecie rentować sobie takie rzeczy jak tripody, ale także możecie przychodzić tutaj edytować swoje filmy. Ja na pierwszy rzut nie wiedziałem do końca, co pożyczyć, dlatego pożyczyłem sobie coś standardowego.
Spróbuję dzisiaj obczaić i coś na tym nagrać. Wypożyczyłem sobie Canona 70D. Tak? Będę pierwszy raz nagrywał na czymś takim. Wiem, że Canon 70D to jest coś, co jest używane przez wielu youtuberów i tam też za jakiś czas planuję sobie taką kamerkę kupić, dlatego pomyślałem, że dzisiaj właśnie się nią zabawię. Mam do niej obiektyw, który za chwilę zamontuję. Ale co najciekawsze, kiedy byłem na stronie YouTube Space, to w YouTube Space można wypożyczyć również sobie ciekawe gadżety. Jednym z takich gadżetów, który sobie wypożyczyłem, to zobaczcie. Czy wiecie, co to jest? Tu jest Google Glass. Po raz pierwszy będę czymś takim się bawił. Więc dzisiaj takie w sumie treningowe trochę sesja. Ja to wszystko postaram się zaraz rozłożyć, podłączyć Canona 70D i trochę więcej właśnie do Was pogadać, nagrywając się z tamtej kamery, a nie z mojego malutkiego i biednego Canona. Perfekt. Ok, co dostaliśmy? Dostaliśmy YouTube'owa karta, która upoważnia nas do używania Space. Chyba musimy ją nosić na szyi. Więc ja sobie powieszę. W zasadzie cieszę się wyróżniony, że udało się nam tą kartę dostać. No i co? W YouTube Space możecie sobie wynajmować od YouTube'a jakikolwiek chcecie sprzęt i widziałem tam naprawdę drogo wyglądające kamery. Możecie sobie wynajmować studia, takie jak na przykład to studio, w którym ja się znajduję, nazywa się Studio B. Ściany są czarne i wszystko jest otwarte do wyobraźni ludzi, którzy tutaj cokolwiek nagrywają. Możecie sobie wynajmować gadżety, tak jak na przykład Google Glass, który właśnie chciałbym teraz sobie użyć. Ok, tak wygląda właśnie studio. Dużo świateł. Control chyba jest tutaj do wszelakich podłączeń. Za nami wygląd na Hangout Space, gdzie ludzie spotykają się przed nagraniami, ale można tam również i nagrywać produkcję. Co jeszcze? Ja dzisiaj nie mam jakiegoś wielkiego planu, co by tutaj dokładnie robić. Poza tym, że chciałem bardzo Wam pokazać, jak wygląda YouTube Space oraz sam rozejrzeć się, co się tutaj dzieje. I mamy iść teraz zobaczyć, jak wyglądają studia do edytowania.
Tutaj następne studio. Fajna sprawa. My jesteśmy Suite One. Tak wyglądają pokoje do edytowania w YouTube Space. Teraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda. W międzyczasie chcę wam w ogóle pokazać mój plecak i to, jak zamontowana do niego jest właśnie hulajnoga. Tylko trochę się trzęsie, ponieważ rączki są odpinane, ale zamontowana hulajnoga jest do plecaka za pomocą karabinczyków takich wielkich. To moja badge. Okej. Zobaczmy. Tu ktoś edytował coś. Co znajduje się na komputerach? Jest pełna gama produktów Adobe do waszej dyspozycji. Nie wiem, czy widać na ekranie. Jest oczywiście Final Cut, którego ja używam. A całe studio właśnie do editingu wygląda w ten sposób. Całkiem nieźle. Wszystko jest mega wyciszone, aby producenci nie wchodzili sobie w grę. Z pewnością kiedyś tutaj przyjadę poedytować jakieś filmiki. Teraz najważniejsze pytanie, po co mi to wszystko? Po co ta wizyta do YouTube Space? Po co to zainteresowanie? Pomimo że nie mam pojęcia, jak w większości tego sprzętu używać. Mianowicie po to, że za jakiś czas chciałbym na swoim kanale rozpocząć cykl, serię wideo, w której będę spotykał się z ciekawymi ludźmi. Ludźmi, będą to w większości moi znajomi, ale i nie tylko, którzy według mnie odnieśli tutaj w Stanach sukces. Ludzi ambitnych z różnych dziedzin, rozwijających się i posiadających fajne kariery, po to, aby pokazać, że ciężka praca rzeczywiście wynagradza oraz popłaca. Przypuszczam, że seria ta, jeżeli dojdzie do skutku, to zacznie powstawać gdzieś w okolicach wakacji. W przyszłym odcinku będziemy gdzieś robić w plenerze materiał, dlatego trzymajcie się ciepło i komentujcie, zostawiajcie pytania. Za jakiś czas zrobimy też Q&A, a tymczasem życzę Wam dobrego tygodnia i do zobaczenia. Hej!